Elo mordki, witam Was w kolejnym już odcinku Daily, czyli już w drugim odcinku Daily, gdzie będziemy, jak widzicie po tytule, oceniać napoje. Mam przygotowane tutaj 10 różnych napojów, tutaj leżą karteczki i będziemy je oceniać. Jak ktoś nie oglądał poprzednich odcinków z serii, gdzie coś oceniam, no to S to znaczy super, F fajny, M może być, S średnie, T tragedia. Mamy nowe studio ogólnie, bo nagrywamy to u mnie w pokoju i niestety mi się troszkę tu rozkleja, ale to nie zwracajcie na to uwagi. Bierzemy pierwszy napój, którym jest taki oto pomarańczowy tymbark. On jest taki jakby w takiej butelce z kartonu. Wiecie, o co mi chodzi, w takim kartonie po prostu. Oceniam go ogólnie, no on jest dobry, mi on smakuje, ja go lubię, ale nie jest on jakiś mega, mega jakoś, nie dałabym go na super, to na pewno. Też ogólnie raczej tak sama z siebie go nigdy nie kupuję, tylko zazwyczaj jak moja mama kupi. Damy go tak na może być. No może być. Tak chyba idealnie, idealnie jest na może być. Dobra. Kolejny napój, którym jest Coca-Cola. No i teraz tak, ja za Coca-Colą nie przepadam, wolę Pepsi. Ale jeżeli już mówimy o Coca-Coli, no ja wolę Pepsi, nie? A i też bym ją dała, no może być. No. Będzie cały odcinek może być, tylko szkoda, że mi się to nie mieści tu za bardzo. W sensie, że jakby, no te dwa się zmieszczą, nie? I tutaj trzecie jeszcze, ale to no więcej tak nie wiem, czy mi się zmieści, ale dobra, no to mamy. Kolejnym sokiem jest Tymbark Jabłko-Wiśnia. Sorry w ogóle, jak to jest wydrukowane, jakie to jakości są niektóre, ale bardzo jakby, no miałam ogólnie problem z drukowaniem tego wszystkiego. Nie wiem, dlaczego tak było, ale mi się nie chciały wydrukować, no i niestety wygląda to, jak wygląda. I tego Tymbarka ja bardzo lubię. Damy go na super. Szczerze, uwielbiam tego Tymbarka. I ja go mogę dać na super. No. Kolejny napój, a jest to Sprite. Sprite?
Sprite jest dobry. Lepszy niż Coca-Cola według mnie. Ale czy bardzo lepszy? No, czy ja bym go dała na fajny? Nie dałabym go na fajny. Ale na może być. No nie, no musi być gdzieś wyżej. Damy go tak pomiędzy fajny, a może być. O tak tutaj. Pomiędzy, nie? Będzie chyba spoko. 4 napoje już za nami, zostało nam 6. I kolejny napój to jest Kubuś smak jabłkowy. Sorry, że takie ucięte, no ale już mówiłam. Tu chodzi o smak jabłkowy. Szczerze, według mnie to jest drugi najlepszy taki Kubuś właśnie, bo najlepszy to jest dla mnie ten pomarańczowy, ale jakby ja go nigdzie w sklepach za bardzo nie mogę znaleźć, więc zazwyczaj wtedy jabłkowy kupuję i ten jabłkowy jest bardzo dobry. Jest on bardzo dobry. Ja często, bo mój brat ogólnie pije te soczki z Kubusia i czasami właśnie mojemu bratu zabieram te jabłkowe, bo one są mega dobre. I damy go na fajny. Oj, Sprite'a zasłonimy, to czekajcie. Przykombinować jakoś. No tak, no fajny, fajny. Okej. Kolejny napój to taki sok z tarczyna. Jabłkowy też. On jest dla mnie gorszy niż ten z Kubusia. Bo ja z tego tarczyna lubię też pomarańczowe. Ja bardzo lubię soki pomarańczowe. Ale może nie aż te z Tymbarka, te w tym kartonie, ale te takie właśnie od tego tarczyna są bardzo dobre. Też tak pomiędzy fajne, a może być. Chociaż nie, dałabym go na może być bym go dała. Nie, nie jest w sumie jednak taki bardzo dobry. Damy na może być. Ja jestem team pomarańczowe soki ogólnie. Okej, kolejny napój to Lipton Green. Dla mnie to jest najlepszy, naprawdę najlepszy, najlepszy, najlepszy smak Liptona. Serio. Tego brzoskwiniowego nienawidzę. Ten taki jeszcze jest inny, nie wiem, czy cytrynowy, czy jaki on jest git, a ten jest najlepszy. Na super go nie dam, ale na fajny jest za mało, więc damy pomiędzy fajny, a pomiędzy super. Czyli gdzieś tak. No i super. Dobra, kolejnym napojem jest Pepsi. W ogóle mam wydrukowane 3 Pepsi na jednym, no ale to nic. Pepsi jest dużo lepsze niż dla mnie. Mi o wiele bardziej smakuje Pepsi niż cola. Nie piję jej często, bo jest droga, wiadomo, ale Ale wolę na pewno niż kolę. I teraz się zastanawiam, gdzie to dać. Bo tak, Coca-Cola jest na, może być. Ale czy aż na fajne? No aż takie fajne to to nie jest. Bo drogie. Ej, właśnie, a to na ceny zapomniałam zwracać uwagi. Co jest drogie, co tanie. Bo to też się liczy. No damy to tak, tak jak... Ojejku. Mówiłam, że to się będzie odklejać. No nie moja wina, widzowie, naprawdę. No, też damy tak samo jak Sprite'a, pomiędzy fajna może być. No. Dobra, zostały nam ostatnie dwa napoje. I mamy wodę niegazowaną. Żywiec Zdrój, bo to jest najlepsza woda. Serio. Dla mnie woda Żywiec Zdrój, taka niegazowana, to jest najlepsza woda. Ja nawet, no nie mam teraz aktualnie w pokoju wody, ale ogólnie jak, ale no mam na dole, no nie? No i to jest serio, jakby zawsze jestem w sklepie, kupuję wodę, to tą niegazowaną Żywiec Zdrój. Szkoda, że u nas w sklepiku szkolnym nie mamy takiej wody, tylko są jakieś inne cisowianki i jakaś inna dziwna, ale to nieważne. Dajemy ją na super. Woda najlepsza. Oj. Mega lubię ogólnie pić wodę Żywiec Zdrój. I ostatni napój, którym jest oranżada Helena. Taka klasyczna, czerwona. No to jest też dobry napój. Ej, dawno nie piłam szczerze takiej oranżady. Ja nie wiem, kiedy ja ostatnio raz piłam oranżadę. Chyba w 2024 jeszcze. Ej, ja nie pamiętam, jak smakuje. Tak bardzo, bardzo. Ale no dobre to jest, no. Ale też takie jakieś mega nie. Nie wiem, mi się to chyba trochę znudziła ogólnie oranżada. Taka Helena. No mi się ona znudziła, po prostu. I dlatego jej teraz nie piję. Więc damy ją pomiędzy może być, a pomiędzy średnia. Ale to dlatego, że ona mi się już teraz ostatnio znudziła i jej nie piję teraz. No i co? No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, no to dajcie łapki w górę. No i no subskrybujcie. Próbujemy dobić do końca daily 3000 subskrypcji. Mam nadzieję, że nam się to uda. No a jak nie, no to trudno, ale no wiecie, bo daily jest do końca wakacji, pamiętajcie o tym. No i to chyba tyle.
La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel, carrusel.